Trzeci sezon motocyklowy w Sokółce uważam za otwarty.
Gościmy dziś na trzecim rozpoczęciu sezonu motocyklowego w Sokółce. Ze mną są współorganizatorzy imprezy.
Wojtek Aponik.
Bogusław Janusz.
Panowie, powiedzcie nam, czy spodziewaliście się takiej frekwencji, jaką mamy tutaj dzisiaj?
No, po zeszłorocznej frekwencji to nie spodziewaliśmy się na pewno, bo myślę, że mamy dużo więcej niż w tamtym roku. To widać po ustawieniu motocykli na placu tutaj, że jest, myślę, że jest około 250, ale nie jestem pewien.
Przypomnijmy, rok temu było tak szacunkowo?
Było około też 200 motocykli, ale jeszcze w tej chwili widzę, że jest więcej w tym roku.
Aura sprzyja, słońce świeci. Miało to wpływ na to, że tyle osób tutaj dzisiaj się zjawiło?
Myślę, że tak, zdecydowanie miało to wpływ i ta pogoda, i to, że mamy dzień wolny 1 maja, zamiast paradować, defilować, no to przyjeżdżamy tutaj i się bawimy, poznajemy się, integrujemy się, jest okazja na to, żeby wymienić wspólne jakieś doświadczenia, porozmawiać o planach na ten sezon.
Przechadzając się po placu wśród motocykli, usłyszeliśmy obce głosy, nie polskie głosy, to znaczy, że cudzoziemcy również przybyli na to rozpoczęcie?
No oczywiście widzę chłopaków z Białorusi, którzy przyjechali.
W tym roku to jest międzynarodowe rozpoczęcie sezonu, bo koledzy z Białorusi, z Grodna przyjechali razem z naszym przyjacielem Grzesiem, także jest nam naprawdę bardzo miło.
Uczestników jest sporo, tak więc czego im życzyć na ten rozpoczynający się dzisiaj sezon?
Przede wszystkim pogody, bo to niestety przy tego typu pasji jest bardzo ważny czynnik. Słońca tak jak dzisiaj. No i tyle samo powrotów, co wyjazdów z domu, żeby nie było przygód.
Przede wszystkim bezpiecznej jazdy, tak jak Wojtek powiedział, tyle co wyjazdów, tyle powrotów.
Szanowni Państwo,
Także
No i chcielibyśmy jeszcze, korzystając z okazji, podziękować wszystkim gościom naszym, że zaszczycili nas obecnością i mam nadzieję, że jeżeli w następnym roku zrobimy taką imprezę, to też będzie tak liczna albo nawet jeszcze większa. Dziękujemy.
Skąd przyjechał pan na dzisiejsze trzecie rozpoczęcie sezonu motocyklowego w Sokółce?
Ja przyjechałem z Grodna, to na Białorusi, obok samej granicy. My już dużo lat przyjaźnimy się z klubem Motoretro Białystok i dlatego co rok przyjeżdżamy tu do Sokółki, żeby podtrzymać naszych przyjaciół.
Czy to działa w obie strony i Polacy na Białoruś również motocyklami uczęszczają?
Jasne, że tak, bo dzisiaj mój klub National Freeriders MCC obchodzi swoje urodziny, 15 urodziny. I po tej wszystkiej imprezie Motoretro jedzie z nami na Białoruś do nas świadkować.
A proszę mi powiedzieć, czym pan jeździ?
Ja jeżdżę tym czarnym Harley'em już od parę lat. No, lubię Harley'e po prostu. Mam dziewczynę, ona też lubi Harley i też jeździ Harley'em.
Ile kilometrów rocznie przyjeżdża pan średnio na motocyklu?
O nie wiem, 10, 15, kiedy niekiedy 20 tysięcy kilometrów. Kiedyś świadkowałem swoje 30-letnie urodziny i zrozumiałem, że potrzebuję motocykla. I to już trwa ostatnie 16 lat.
Z rozpoczęciem sezonu motocyklowego w Sokółce życzymy szerokości, no i z okazji 15-lecia klubu co najmniej następnych 15 lat.
Szczerze dziękuję, a ja chciałbym zaprosić wszystkich na zlot, który odbędzie się za miesiąc obok samej granicy w stronę Grodna. To będzie już 15 zlot, który robi mój klub. Wszyscy będą mile witani, to strefa bez wiz. Przyjeżdżajcie, będzie fajna atrakcja.
Jest pani jedną z nielicznych kobiet na motocyklu dzisiaj. Z czego może to wynikać?
Tak, jestem nieliczną z kobiet. Sądzę, dlatego, że jest mniej kobiet jeżdżących na motorze. Sądzę, że to jest głównym powodem.
Czy z roku na rok tych kobiet na drogach jest coraz więcej?
Tak, oczywiście jest coraz więcej. Jak zaczynałam 7 lat temu, była nieliczne grono kobiet jeżdżących. Prawdę mówiąc, miałam tylko jedną przyjaciółkę jeżdżącą na motorze. W tym momencie znam około 30 dziewczyn jeżdżących i te grono z roku na rok się zwiększa. Sądzę, że zaraził mnie dziadek jazdą motocyklem. Kiedyś, jak była malutka, na grzyby jeździło się motocyklem, siadało się w pięcioro i tak się zbierało grzyby.
Czym pani jeździ?
Jeżdżę Honda Hornetem, jak widać złotym, więc troszeczkę inny od innych motocykli. Jest z 2006 roku, jest to motocykl szosowo-turystyczny. Miałam przyjemność nim jeździć nie tylko po Polsce, ale też za granicą. Naprawdę polecam.
A czy to jest pani pierwszy motocykl?
Nie, to jest mój drugi motocykl. Pierwsza to był Suzuki Bandit, też fajny motocykl, tylko że troszeczkę mniejszy. W tym momencie przerzuciłam się na większym silnikiem i jestem bardzo zadowolona.
Motocykl służy pani do zwiedzania, do celów turystycznych?
Tak, był kupiony specjalnie pod wyjazdy nie tylko w polskie tereny, ale też za granicą. Miałam przyjemność na nim być w Chorwacji. Naprawdę polecam, ponieważ jest bardzo bezpieczna na niej pozycja, wyprostna, że mniej można sobie zaszkodzić, jak chodzi o kręgosłup.
Co by pani powiedziała kobietom, które chciałyby, a boją się, czują jakieś opory? Czy warto zaryzykować?
Więc tak, dziewczyny, zachęcam Was na jazdę motocyklem, ponieważ można poznać fenomenalnych, przespaniałych ludzi. No i jeszcze jedno, najważniejsze. <laughs> Może zastąpić faceta. Jest posłuszny, grzeczny, no i wysłucha jak trzeba.